Od zawsze miałem wrażenie, że gdzieś tam w bezkresach istnienia kryje się ukryty plan, który stopniowo odsłania przede mną nieodgadnione tajemnice moich relacji z innymi ludźmi. Raz za razem czułem, że każda napotkana na mojej drodze osoba pojawia się nieprzypadkowo i ma dla mnie jakieś niewidzialne przesłanie związane z głębszym sensem życia. W miarę jak dorastałem, zacząłem dostrzegać, że te spotkania często są odbiciem czegoś większego i bardziej mistycznego niż zwyczajny zbieg okoliczności. Każdy krok zdawał się prowadzić do punktu, w którym stawką było odkrycie duchowej prawdy i zrozumienie mojej własnej ścieżki. W okolicach moich dwudziestych urodzin nie mogłem jeszcze pojąć w pełni znaczenia tych znaków, ale głęboko w sercu przeczuwałem, że wszechświat wysyła mi sygnały, które mają mnie skierować w stronę właściwej osoby, z którą połączą mnie niezwykłe więzy. A skoro dotrwaliście do tego momentu, to chciałbym was serdecznie zaprosić do zostawienia kciuka w górę i subskrypcji tego kanału, bo w kolejnych materiałach będę zgłębiał jeszcze bardziej fascynujące zjawiska, o których może nigdy nie słyszeliście. Ta opowieść to podróż przez gąszcz wydarzeń, przebłysków intuicji, duchowych przesłań i nietuzinkowych historii, gdzie napięcie będzie się stopniowo wzmagać z każdą kolejną linijką i w pewnej chwili zrozumiecie, jak łatwo jest przeoczyć najbardziej istotne momenty, jeśli nie skupimy uwagi na subtelnych podpowiedziach krążących wokół nas. Całe lata nie miałem pojęcia, że możemy otrzymywać sygnały od losu, a tym bardziej, że słowa przypadek czy zbieg okoliczności często bywają zwykłym uproszczeniem tego, co w istocie jest zamierzonym przez siłę większą niż my sami. Przez długi czas moje życie przypominało wędrówkę w ciemności, gdzie miałem jedynie mały płomyczek wiary, że pewnego dnia trafię na kogoś, kto we wszystkich aspektach będzie ze mną rezonował. Jakby nasze dusze znały się od stuleci i czekały na właściwy moment, by się odnaleźć. Będę mówił o dziesięciu wyraźnych sygnałach, które mogą świadczyć o tym, że wszechświat układa wszystko tak, byśmy odnaleźli swoją bratnią duszę. Jednak nie chcę robić z tego sztywnej listy czy chłodnych faktów. Każdy sygnał bowiem to osobna opowieść, często skrywająca się za pozornie zwyczajną sytuacją z codzienności, która zaczyna jednak nabierać niezwykłego blasku, gdy przyjrzymy się jej oczami duchowej uważności.
Kiedyś wydawało mi się, że jeśli po prostu będę się starał żyć moralnie, pracował uczciwie i od czasu do czasu modlił czy medytował, los sam podsunie mi odpowiedniego człowieka. Nic bardziej mylnego, bo mimo że wysiłek i rozwój wewnętrzny są ważne, to dopiero głęboka gotowość do zauważenia znaków i wsłuchania się we własną duszę sprawia, że ów człowiek może pojawić się w najbardziej nieprzewidywalnym momencie życia, a jednak w idealnym czasie. Zacznijmy od sygnału, który często jest trudny do wyłapania. Chwili, w której doświadczasz głębokiego spokoju i przestajesz naciskać na to, by natychmiast znaleźć miłość. Wbrew pozorom nie chodzi o rezygnację z pragnień czy marzeń, lecz o osiągnięcie stanu, w którym twoja dusza nie jest znerwicowana presją otoczenia czy własnym lękiem przed samotnością. Mistrzowie duchowi często wspominają, że tylko wtedy, gdy jesteśmy w stanie wewnętrznej harmonii, możemy nawiązać relacje z drugą osobą, bez obciążeń i niezdrowych oczekiwań. Jeśli presja wygasa, jeśli czujesz, że nie musisz na siłę łapać każdej możliwości, żeby ktoś wreszcie był, to być może jest to wyraźny znak, że wszechświat przygotowuje grunt pod relację, która wydarzy się we właściwym czasie. Kolejnym znakiem, który nierzadko przejawia się podczas tej duchowej wędrówki, jest nagłe zrozumienie, że nie interesują cię już przypadkowe, płytkie znajomości i że instynktownie odrzucasz ludzi, z którymi nie czujesz głębi porozumienia. Możliwe, że kiedyś przyciągały cię relacje bazujące na wyglądzie, statusie materialnym czy, czy dreszczyku emocji, ale teraz odczuwasz, jakby coś w tobie zgasło wobec takich połączeń i podświadomie szukasz czegoś bardziej autentycznego. Budda i inni wielcy przewodnicy duchowi wspominali o tym stanie, w którym dusza dojrzewa na tyle, że nie zadowala się półśrodkami i dąży do prawdziwej esencji miłości. Człowiek wówczas jest gotowy na kogoś, z kim będzie wzrastał na wielu poziomach: emocjonalnym, intelektualnym, duchowym. A jeśli ciebie już takie stare wzorce nie pociągają, możesz być coraz bliżej momentu spotkania tej właściwej osoby. To też rodzi napięcie, bo z jednej strony czujesz, że to nadchodzi, a z drugiej nie masz pojęcia, skąd i jak to się stanie.
Przez ostatnie lata poznałem historię setek osób, które, będąc na pozór w podobnej sytuacji, nagle zaczynały dostrzegać wokół siebie tajemnicze zbiegi okoliczności, synchroniczności, które niby nie mają logicznego wytłumaczenia, a jednak wyraźnie układają się w spójny wzór. To może być powtarzająca się liczba, którą widzisz na zegarze, tablicach rejestracyjnych samochodów, czy w wynikach różnych transakcji. Czasem jest to motyw muzyczny, jakaś piosenka, która ciągle rozbrzmiewa gdzieś w tle twojego życia i za każdym razem czujesz mrowienie w ciele, jakby wszechświat szeptał: zwróć uwagę, to ważne. Kiedy te znaki zaczynają się pojawiać coraz częściej, można to traktować jako sygnał, że jesteś na dobrej drodze do spotkania kogoś, z kim połączysz się na głębokim poziomie. Innym razem synchroniczności mogą dotyczyć osób bezpośrednio. Widzisz czyjeś imię w nietypowych miejscach, ktoś wspomina tę osobę mimochodem w rozmowie i tak dalej. Przed laty sam doświadczyłem sytuacji, w której imię pewnej kobiety pojawiało się w najdziwniejszych kontekstach, a ja jeszcze nie wiedziałem, że za chwilę nasze ścieżki przetną się w najmniej spodziewany sposób. Wielu dawnych mędrców i współczesnych mentorów twierdzi, że takim synchronicznościom zawsze warto się przyglądać, bo w nich może kryć się wskazówka, iż nadchodzi ktoś o istotnym znaczeniu dla naszego rozwoju. Przejdźmy do kolejnego elementu, który mnie zawsze elektryzował. Spotkania, które wydają się ponawianiem tej samej historii z przeszłości. Albo nagle odnajdujesz kogoś, z kim masz nieodparte wrażenie, że znacie się od bardzo dawna, choć może widzicie się pierwszy raz w życiu. Czasem jest to niesamowite sam poczucie déjà vu, czasem niesłychana łatwość w rozumieniu się, a czasem głębokie wzruszenie, jakbyśmy natrafili na dawną znajomą duszę, z którą łączy nas pamięć sprzed wieków. Niektórzy twierdzą, że to znak, iż w poprzednich wcieleniach byliśmy już blisko z tą osobą, a teraz wracamy, by kontynuować niedokończone sprawy lub doświadczyć czegoś nowego, co jeszcze bardziej zjednoczy nasze dusze. Nawet jeśli ktoś nie wierzy w reinkarnację, ta intensywna więź może wskazywać, że spotkałeś kogoś o pokrewnym polu energetycznym i oboje jesteście gotowi, by wspólnie tworzyć coś niezwykłego.
W takich momentach zaczyna narastać napięcie, bo zaczynasz podejrzewać, że to może być część większego planu i zastanawiasz się, dokąd ta droga was zaprowadzi. To prowadzi mnie do innego fascynującego znaku, który często pozostaje niezauważony. Powtarzające się przypadkowe spotkania z kimś, na kogo teoretycznie nie powinieneś już wpaść. Widzisz tę osobę w kolejce w sklepie, w parku, w zupełnie innym mieście, na koncercie czy w kinie i zaczynasz się zastanawiać, czy to jeszcze można nazwać przypadkiem? Słyszałem wiele historii, w których takie wielokrotne natknięcia się na siebie prowadziły w końcu do rozmowy, a z rozmowy rodziło się uczucie. Okazuje się, że te niepozorne zderzenia losu mogą być niczym subtelne szturchnięcia wszechświata, który chce powiedzieć: nie przegap tego człowieka, jest ważny dla twojego życia. Pamiętam, jak ja sam pewnego lata kilka razy natknąłem się na tę samą osobę w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach, a gdy w końcu zebrałem się na odwagę, by zagadać, odkryłem w niej bratnią duszę, która otworzyła mi oczy na tematy, o których wcześniej nie miałem pojęcia. Mistrzowie duchowi często mówią, że takie pozorne zbiegi okoliczności to nie tyle przypadek, co seria znaków, które pomogą ci rozpoznać, z kim naprawdę masz się połączyć w tym życiu. Jeśli więc powtarzają ci się takie sytuacje, bądź czujny i zadaj sobie pytanie, czy może za tymi spotkaniami nie kryje się coś znacznie bardziej tajemniczego. Kolejnym sygnałem, który chciałbym przywołać, jest pojawianie się kogoś w twoich snach, jeszcze zanim go poznasz w realnym świecie. Brzmi niewiarygodnie, ale wiele osób opowiada historie, w których śnili o nieznajomych twarzach, przeżywali w snach pełne emocji spotkania, a potem nagle w rzeczywistości stawali oko w oko z człowiekiem z marzeń sennych. Takie sytuacje mocno wstrząsają przekonaniem, że świat jawy i snu są odrębne, bo zaczynamy rozumieć, że wszechświat może komunikować się poprzez podświadomość, niejako przygotowując nas do relacji, która ma nadejść. Podróżnicy duchowi od wieków uważali sny za zwierciadło skrywające głębsze prawdy, przestrzeń, w której dusza może spotykać inne dusze, zanim to spotkanie przeniesie się na plan fizyczny.
Jeśli masz takie wizje nocne i jesteś w stanie je zapamiętać, przyjrzyj się im uważnie. Może jest tam ukryty obraz czyjejś twarzy, gestu czy słowa, które da ci wskazówkę, że ta osoba jest przeznaczona ci przez los. Właśnie w tym momencie, gdy zaczynam wchodzić w sferę snów i preludiów do spotkań, napięcie rośnie, bo zdaję sobie sprawę, iż coraz mniej w tym wszystkim przypadkowości, a coraz więcej celowych układów, gdzie my sami bywamy prowadzeni do czegoś, co zmieni naszą ścieżkę na zawsze. Nie da się jednak wejść w taką głęboką relację, jeśli tkwimy po szyję w starych urazach, żalach i nieprzepracowanych bólach z przeszłości. Inny potężny znak, że wszechświat szykuje dla ciebie tę jedyną osobę, to moment, w którym odczuwasz w sobie gotowość do całkowitego uwolnienia się od bagażu starych związków, toksycznych przyjaźni czy bolesnych doświadczeń. W pewnym momencie możesz zacząć odczuwać intensywną potrzebę uporządkowania życia, zamknięcia dawnych rozdziałów, wybaczenia sobie i innym, bo rozumiesz, że tylko bez tego obciążenia można wejść w zdrową, pełną szacunku i duchowo głęboką relację. Każda rana, jeśli jest wciąż otwarta, może rzucać cień na nowe początki. Dlatego, kiedy czujesz tę silną determinację, by oczyścić swoje otoczenie z negatywnych wpływów i uzdrowić stare blizny, jest to sygnał, iż zbliżasz się do momentu, w którym wszechświat stanie przed tobą otworem, łącząc cię z kimś gotowym na wzajemne wsparcie. Znam ludzi, którzy po latach tkwienia w relacjach bez przyszłości nagle doznali wewnętrznego przebudzenia. Zakończyli je z poczuciem pełnego odpuszczenia i wkrótce potem na ich drodze stanęła osoba, z którą stworzyli prawdziwą harmonię. Można to nazwać przypadkiem, ale ja wierzę, że jest w tym większa, uniwersalna mądrość. Wszechświat czeka, aż zamkniesz jedne drzwi, by otworzyć ci kolejne. I właśnie dlatego stan gotowości wewnętrznej do pozostawienia bagażu za sobą często okazuje się krokiem niezbędnym i w pewnym sensie inicjującym nowy etap życia. W dalszej kolejności mamy znak polegający na potwierdzeniu wewnętrznego przeczucia przez kogoś, kto ma zdolność komunikacji z subtelnymi energiami. Mam tu na myśli medium, uzdrowicieli duchowych, wróżki czy innych przewodników duchowych. Wielu z nas bywa sceptycznych, słysząc o takich praktykach, i nic dziwnego, bo na tym polu niestety nie brakuje oszustów.
Jednak istnieją również osoby naprawdę wyczulone na energię i potrafiące odbierać przekazy, które często prowadzą nas do refleksji. Czy to możliwe, że ktoś z zewnątrz widzi w naszej aurze czy polu energetycznym zapowiedź ważnego spotkania? Są historie, w których medium mówiło komuś, że w ciągu roku spotka kogoś o konkretnych cechach charakteru czy wyglądu i tak rzeczywiście się działo, choć ta osoba nie zdradzała żadnych szczegółów o swoim życiu. Myślę, że wszelkie znaki, które rezonują z twoją intuicją, mogą być wartościowe. A jeśli medium albo inny duchowy przewodnik potwierdza twoje wewnętrzne odczucia, rodzi to jeszcze większe napięcie i ciekawość. Co wydarzy się za zakrętem? Czy rzeczywiście czeka tam ktoś, kogo podświadomie oczekujesz? Dla niektórych to może być impuls do pogłębienia praktyk medytacyjnych, modlitw czy innej formy pracy nad rozwojem duchowym, aby rzeczywiście przygotować się na tę nową znajomość, która być może ma ogromne znaczenie dla twojego dalszego wzrastania. I w końcu docieramy do jednego z najciekawszych momentów, kiedy osoba z twojej przeszłości pojawia się ponownie w twoim życiu, choć byliście kiedyś jedynie znajomymi, przyjaciółmi z dzieciństwa lub w ogóle mieliście jedynie powierzchowny kontakt. Czy to bywa naprawdę przypadkowe? A może wszechświat postanowił, że akurat teraz oboje jesteście gotowi na relację, na którą nie było miejsca ani dojrzałości wcześniej. Wiele razy słyszałem historie, w których ludzie spotykali się w młodości. Nic między nimi nie iskrzyło, a może nawet się nie lubili. A potem, po kilkunastu latach, trafiali na siebie w innej sytuacji, innej życiowej scenerii i nagle pojawiało się silne duchowe porozumienie. Jakby wszystko wcześniej było przygotowaniem do tego momentu, niczym nasiona rzucone w glebę, które potrzebują czasu, by się rozwinąć. Nasze dawne kontakty mogą być takimi nasionami relacji, które wykiełkują dopiero, gdy warunki będą sprzyjające. A czasem ten powrót kogoś z przeszłości objawia się w bardzo symboliczny sposób. Początkowo to może być przypadkowa wiadomość na portalu społecznościowym, komentarz do zdjęcia sprzed lat, czy zaproszenie na spotkanie dawnych znajomych. Dopiero później zaczyna się rodzić intensywne uczucie, którego nikt by się nie spodziewał.
To również buduje napięcie, bo doświadczasz czegoś w rodzaju filmu, w którym dawne wątki powracają i splatają się, tworząc nową całość. Jakby ktoś pisał scenariusz za kulisami i podsuwał wam okazję, byście odmienili bieg wydarzeń. Jeśli przyjrzysz się temu z odpowiedniej perspektywy, dostrzeżesz, że to może być kolejny dowód na to, że wszechświat pragnie, abyś z tą konkretną osobą połączył swój los. Jeszcze mocniej odczuwa się tę duchową intrygę, gdy to wszystko zaczyna się dziać w twoim umyśle, ciele i sercu jednocześnie. Dostrzegasz, że twój wewnętrzny głos staje się coraz głośniejszy i mówi: to jest to, tego szukałeś. Widzisz, że napływają nowe okoliczności, nowe wspomnienia, stare schematy pękają, a ty otwierasz się na coś, co może całkowicie odmienić twój sposób postrzegania miłości i więzi ludzkich. Pod koniec tej intensywnej podróży przez wszystkie znaki dociera do ciebie, że nic tu nie jest pewnikiem w sensie absolutnym, bo nawet wszechświat daje nam wskazówki, lecz pozostawia margines wolnej woli, dzięki której sami musimy zdecydować, czy pójdziemy za tymi znakami, czy je zignorujemy. Jednak, jeśli wielokrotnie doświadczasz synchroniczności, głębokich przeczuć czy spotkań przypominających boski plan, być może warto się zatrzymać i zapytać, czy tak właśnie przejawia się komunikat. Zwróć na to uwagę, bo może to jest ta prawdziwa, wielka miłość twojego życia. Czasem potrzeba odwagi, by przyznać przed samym sobą, że boimy się takiej intensywnej, przeznaczonej relacji, bo ona wymaga przekroczenia własnych ograniczeń, czasem zmiany priorytetów, stylu życia i przyzwyczajeń. Ale każda transformacja, która prowadzi do głębszego poczucia szczęścia i spełnienia, jest warta ryzyka. Zanim jednak zamkniemy dzisiejszą opowieść, przypomnę wam o czymś, co wspomniałem wcześniej. Jeśli doceniacie tę podróż i chcecie otrzymywać kolejne materiały pełne refleksji, duchowych inspiracji i opowieści o niezwykłych splotach losu, zachęcam was raz jeszcze do pozostawienia subskrypcji, bo dzięki temu będziecie mieć pewność, że nie ominie was żaden nowy film. W nadchodzących nagraniach mam zamiar eksplorować jeszcze głębsze zakamarki ludzkiej świadomości, Opowiadać o spotkaniach z ludźmi, które odmieniły bieg historii. Rozważać, jak duchowe praktyki mogą wzbogacić codzienne życie oraz jak odróżnić prawdziwe znaki od zwykłych złudzeń i błędów interpretacyjnych. W pewnym sensie stąpamy tu po cienkiej linii między racjonalnym światem dowodów a metafizyką, która wymyka się prostej analizie. Ale to właśnie na tym pograniczu dzieją się rzeczy najbardziej intrygujące. I jeśli cokolwiek w tej opowieści rezonuje z waszym wnętrzem, jest to już pewna podpowiedź, że być może i wy jesteście w trakcie takiej przygody, o jakiej dziś mówiłem. Nie zawsze drogi są proste. Nie zawsze wszystko przychodzi w dogodnym momencie, ale czasami to właśnie te najmniej oczekiwane chwile stają się dla nas bramą do odkrycia autentycznej, przeznaczonej relacji. Jak ułożyć sobie tę wiedzę w głowie? Możesz wracać do niej wielokrotnie, analizować, zapisywać refleksje w dzienniku, rozmawiać o niej z zaufanymi ludźmi i obserwować, czy naprawdę doświadczasz tych subtelnych sygnałów, czy może jeszcze czekasz na właściwy czas. Osobiście wierzę, że jeśli człowiek konsekwentnie pracuje nad uwolnieniem dawnych blokad, wsłuchuje się w wewnętrzny głos i przyjmuje z otwartością zaskakujące zbiegi okoliczności, w końcu los postawi przed nim kogoś, z kim razem będą w stanie tworzyć coś wyjątkowego. Pamiętajmy też, że każda relacja, nawet ta najpiękniejsza, staje się cenną lekcją o nas samych i o tym, jak głębiej odczuwać życie. Być może nieraz trzeba się sparzyć, by zrozumieć, że to nie ta droga, ale każdy taki krok jest fragmentem podróży, który przybliża nas do momentu, w którym serce nagle zapala się mocnym płomieniem i czuje: tak, teraz to jest właściwe. Jeśli któryś z opisanych przeze mnie znaków pojawił się w twojej historii, daje to asumpt do zastanowienia się, czy rzeczywiście nie dzieje się właśnie coś wielkiego w twoim życiu. Jednocześnie, jak wspominałem, nic nie jest z góry zagwarantowane. Wciąż to od ciebie zależy, czy pójdziesz za tym wewnętrznym wołaniem, czy pozwolisz sobie zaufać niepojętym siłom, które być może próbują skoordynować twój los z losem innej osoby. Ludzie czasem boją się otworzyć na tego rodzaju myślenie, bo jest ono mniej uchwytne i nie daje się sprowadzić do prostych wzorów matematycznych. Ale od wieków najwięksi filozofowie, mistycy, artyści i naukowcy zadawali sobie pytanie, czy istnieje jakiś wyższy porządek, który spaja nas w sieć niezwykłych relacji. Samo uczucie to wspaniała przygoda, ale gdy zrozumiemy, że za nim może stać pewna duchowa siła, to całość nabiera jeszcze bardziej epickiego wymiaru.
Wyobraź sobie, że każdy przebłysk intuicji, każda zbieżność dat, każde przypadkowe spotkanie jest niczym puzzle w gigantycznej układance, która uzupełni się dopiero wtedy, gdy uznasz, że gotów jesteś dostrzec całą konstrukcję. Gotowość ta nie musi być łatwa. Czasami jest związana z druzgoczącym przełomem, z koniecznością porzucenia dawnych nawyków i strefy komfortu, a czasami z przyznaniem się, że nasze dotychczasowe cele nie były tak ważne, jak nam się wydawało. Ale kiedy docierasz do momentu, w którym te wszystkie sygnały zaczynają się układać w wyraźny obraz, możesz doświadczyć czegoś w rodzaju olśnienia, jakby nagle zapaliło się światło i zobaczyłeś, że zawsze wędrowałeś w tym kierunku, tylko brakowało ci świadomości. Jako mężczyzna, który przeżył już różne wzloty i upadki w sferze uczuć, mogę powiedzieć, że najbardziej transformujące okazały się właśnie te relacje, którym towarzyszyły wymienione przeze mnie znaki. Taka znajomość od początku wydaje się inna, nieco magiczna, a zarazem wymagająca dojrzałości, by jej nie zniszczyć po drodze lękami czy schematami z przeszłości. Czasami te dziesięć sygnałów pojawia się subtelnie i wcale nie w tak oczywistej kolejności, o jakiej mówiłem. Dla jednych to będzie najpierw dziwne przeczucie w snach, a dopiero potem powtarzające się spotkania dla innych. Najpierw nagłe wewnętrzne oczyszczenie i gotowość, a następnie pojawienie się synchroniczności z medium i powrót dawnej znajomości. Kształt tej układanki jest unikalny dla każdego z nas, bo każdy ma trochę inną ścieżkę, inne lekcje do odrobienia i inne blokady do przełamania. Jeśli w trakcie tego filmu poczułeś, że któraś z tych historii jest ci znajoma, bądź jeśli nagle pojawił się w twojej głowie obraz osoby, która może być częścią twojego przeznaczenia, spróbuj się nie bać i daj się poprowadzić temu uczuciu. Czasem największym błędem jest zbytni sceptycyzm, który przekreśla delikatne sygnały jeszcze zanim zdążymy je lepiej poznać. Teraz, kiedy zbliżam się do zakończenia tej opowieści, czuję wyraźnie, że napięcie osiągnęło punkt kulminacyjny. Poznaliście moją perspektywę, moje doświadczenia i moje spojrzenie na dziesięć oznak, że wszechświat chce, abyś związał się z tą konkretną osobą. Nie traktujcie tego jednak jako dogmatu, raczej jako Zaproszenie do własnych poszukiwań, do odkrycia na nowo potęgi intuicji i wrażliwości na duchową sferę istnienia. Nasz świat jest pełen tajemnic i nie da się wszystkiego sprowadzić do wyliczeń. A ja wierzę, że związki o prawdziwie duchowej naturze są jednymi z najpiękniejszych przejawów tej tajemnicy. Właśnie dlatego na koniec chciałbym Wam jeszcze raz podziękować za wspólne zanurzenie się w ten temat i ponownie poprosić, jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie wspólnie ze mną odkrywać dalsze sekrety, nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji, a także rozważyć wsparcia tego kanału w dowolny sposób, jaki uznacie za stosowny. Każdy komentarz, każdy like, każde dobre słowo są dla mnie potwierdzeniem, że to, co robię, trafia w wasze serca. Dzięki waszemu zaangażowaniu mogę rozwijać nowe pomysły, a razem możemy budować społeczność ludzi otwartych na to, co niewidzialne, ale jakże realne. Kto wie, może to właśnie tu, wśród tych opowieści, odkryjecie kolejny znak, który popchnie was ku niezapomnianemu spotkaniu i wzruszającej więzi. A na koniec, jeśli dotrwaliście aż do tej chwili, zostawiam was z myślą. Czyż nie jest ekscytujące, że być może tuż za rogiem czeka osoba, której spotkanie od dawna zaplanował los, a jedyne, co musicie zrobić, to otworzyć szeroko oczy i serca, by ją rozpoznać i dać się poprowadzić nurtowi tajemnic, które łączą dwoje ludzi w jeden rytm istnienia. Dziękuję Wam raz jeszcze za wspólną podróż i wierzę, że każdy znak, który pojawia się w Waszym życiu, jest drogowskazem ku czemuś naprawdę wyjątkowemu. Pamiętajcie, nie lekceważcie tych szeptów przeznaczenia, bo mogą zaprowadzić Was do najpiękniejszego rozdziału Waszej historii, który dopiero zostanie napisany.